W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, przychodzę do Ciebie jako Twoja wierna czcicielka. Głęboko wierzę, że moc Twojej modlitwy jest w stanie pokonać każde zło, a Ty potrafisz wyprowadzić człowieka z wszelkich problemów. Myśląc o tym, jak chroniłeś Matkę Bożą i Dzieciątko Jezus, klękam przed Tobą prosząc, byś również nade mną roztoczył swą cudowną opiekę. Proszę, ulituj się nade mną i ocal mnie od nieszczęścia. Święty Józefie, Ty zawsze byłeś tak dobry, tak pokorny, pełen wiary. Mimo cichości serca miałeś w sobie wiele męstwa, Bożej odwagi i mądrości, które wyprowadziły Cię z każdej trudnej sytuacji. Błagam, módl się do Pana Boga, by obdarzył mnie tymi darami, by wsparcie z nieba pomogło mi rozwiązać każdy trudny życiowy węzeł i pokazało mi najlepszą życiową drogę. Święty Józefie, proszę, niech Twoja modlitwa otoczy mnie całą. Niech miłość z niej płynąca odmieni moje życie. Uporządkuje wszystkie skomplikowane sprawy. Błagam, bądź przy mnie w stresujących chwilach. Ucz mnie, co mówić, jak myśleć, jak działać, by moje życie potoczyło się zgodnie z Bożym planem. Proszę, kieruj mnie ku Bogu. Chroń mnie od krzywdy na duszy i na ciele i nie pozwól mi się zagubić. Dobry Boże Ojcze, proszę, pozwól, by święty Józef był moim wspomożycielem. Spraw, by każdego dnia mógł spieszyć mi na pomoc, podpowiadał mi i chronił przed każdym złem. Oddaję Ci wszystkie moje przyszłe dni, całą duszą wierząc w Twoje miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!